Siema, ogólnie to jestem po urwaniu zęba i mnie boli, więc jakbym mówił jakoś niezrozumiale, to sorry. Zostawcie lajka, suba z dzwonem, więcej nie umiem mówić i oglądajcie do końca i elo.
Sprawdźmy to, nowa edycja Waves Roleplay. Yy, Skaza mówił, że będzie to super serwer, jeden z najlepszych serwerów W L O F, bojówka surowo zakazana, idziemy robić bojówkę. O, loading screen, muzyka taka wiejska. Yeah, yeah, yeah. Dobra, przystopujmy z muzyką, bo prawo autorskie mi wyjebie. Loading screen bardzo fajny, defaultowy, podoba mi się, fajnie by było, jakby się tło ruszało. Na razie oceniam loading screen w skali siedem na dziesięć, siedem na dziesięć, podoba mi się, ludzi na Discordzie, zajebiście, Waves Roleplay, podoba mi się, daję lajka. Jak coś niestety gruby mi nie zapłacił za odcinek i będę musiał dać prawdziwą recenzję, bo tak to bym powiedział, że super serwer i bym wyszedł, nie? E, wybór postaci, okej, stwórz nową postać, nie będę wydawał na ten syf, wydam sobie na XanRP. Aha, twój antytroll zniknie za dziewiętnaście minut, co to jest? Co ja gram w G T A Online? Ty, poczułem się jak na G T A Online. Mam jeszcze antytrolla przez dwadzieścia minut i mam... Gdzie moje permisje, Skaza? Wiecie, jaki jest problem, że nie mam permisji, nie? Idę napisać o permisję. W skrócie Zakolak napisał, że mam spierdalać i że mam tylko reporty, więc będę tepał w randomowe I D. Dzień dobry. Dzień dobry panu, dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Ja mam pytanie, co tutaj się stało? Co tutaj stanęło się?
O, proszę pana, stłuczkę miałem.
Mhm.
Dwa motory się zderzyły, no i...
Co pan ode mnie oczekuje? Revive pewnie, tak?
Mhm.
Dobra, możemy się dogadać. dwadzieścia złotych blika. Masz perma. <laughs> Damy mu revive. Pozdrawiam również, do widzenia.
Do widzenia.
Wow, ale park fajny. Gdzie do...
Kur...
Kurwy synu, na mnie chciałeś przejechać.
Jesteś pedałem.
Eee, nie mów tak, przeproś administrację Twitcha, właśnie mam stream na Twitchu.
Zamknij ryj.
Przeproś Twitcha, przeproś, albo ci wywalę permanentnego bana.
Nie. Nie.
Ale jesteś pewny, że nie chcesz?
Nie.
Co to jest za dziw... Y, za pani?
Siema, kurewko.
<laughs> Skaza z nowego Wavesa zrobił Formułę jeden.
Debil.
Bardzo polecam. Ale optymalizacja jest fajna, patrzcie to. Mam płynny, płynny, a, p, płynny komputer. Znaczy płynny komputer, płynne F P S-y, tak. Hmm, gdzie tu mogą być gracze? O, w ogóle to jest taki custom most. Fajne, fajne. Tylko się zastanawiam, dlaczego na tym wypizdowie jest urząd. Idziemy zobaczyć. Aha. Widzę, że tłumy na tym urzędzie. Fajnie, fajnie. System R D M. Dzień dobry, proszę pana. Co się stało? Co tutaj się stało? Dostał pan R D M?
Tak.
Od kogo? Numer buta poproszę. Właśnie wystawiam perma. Jak pan nie wie, kurde bele.
Nie wiem. Nie, nie wiem.
Ja ukradnę pana w takim razie na szpital.
Nie, nie, proszę, nie rób mi tego. A na szpital.
Nie, to nie, to nie, do widzenia.
Nie.
<laughs> Spierdalaj.
Co pan mówi?
<laughs> Dlaczego pan jest A M T, a nie A M S?
Nie wiem.
Mhm. Ja pierdolę, dalej takie same N P C-ty jakie były, nie? Siema łysy chuju.
O, zrobię to z tobą, zrobię to z tobą, kolego. Kolego, dawaj, weź mnie, proszę. <laughs> Mm. Ale ty jesteś kociak.
Zostaw go!
Nie, nie.
Debilu, wyżej jestem adminem i mam k***a tego, tego admina.
Ale zamknij ryj.
Przecież ty powiedziałeś r i j, j, ty nawet ryj nie umiesz powiedzieć, debilu. Ja nie wiem, on jest upośledzony, ja idę od was, do widzenia.
Ja?
Nie, ja kupiłem admina za dwadzieścia złotych.
O, serio?
Przykładam ci klamę do głowy, umierasz, rozumiesz?
O kurwa!
<laughs> Spadł na dół! Debil, myślałem, że jesteś mądry, a jesteś debil.
Masz perma. Dobrze, zacznijmy ocenę prawdziwą Wavesa. Yy, nie podoba mi się ten... Yy, nie podoba mi się Twitter, reporty, dark weby, to jest obleśne moim zdaniem. Yy, nie podoba mi się, nie podoba mi się. Nie daję łapki w górę. To poprzednie było lepsze. Co do menu y, F dwa, yy, jest takie... No też mi się nie podoba, lepsze było to stare. Yy,
Jak nie mają e, ten. Nawet nie mają chłopie pięciu tysięcy, czaisz to?
Zamknij ryj.
Nie ciebie.
Ale jesteś k***a głupi, nie?
Ja pierdolę.
Bijesz swoich kolegów, kurwa.
Sorry.
Mam jakiegoś ziuta z Afryki Polarnej. Otwórz sklep z bronią. Hmm, dobra. My tu mamy, tu nic się takiego nie zmieniło. Gracze dalej są tak samo przyjebani jak byli. Na XanRP znajdziecie graczy, którzy mają więcej niż pięć I Q, więc zapraszamy na XanRP. Słyszałem jakiegoś ziuta. Złodzieje, bandyci, kurwa. Poślę was na policję.
Boli? Boli?
O ty kurwa. Dzień dobry! Witam panią, pana, czy co pan to jest?
Siema.
Kozako?
Nie.
Na pewno?
Na pewno. Jestem Zygzak McQueen.
Kozako! Będę na odcinku?
Nie, jestem Zygzak McQueen.
Będę na odcinku?
Nie, wytnę cię.
Będę... Czemu?
Bo nic nie robisz śmiesznego, zrób coś śmiesznego.
No dobra. Będę na odcinku?
To nie było śmieszne, zrobiłeś kurwa złą rzecz, muszę cię teraz banować permanentnie.
Nie, no proszę, no, no, przepraszam.
Nie posiadasz permisji, no niestety. Masz szczęście, masz szczęście, drogi użytkowniku.
A to ty, Kozako?
Nie, jestem Zygzak McQueen.
No to daj mnie na odcinek, daj mnie na odcinek, proszę.
Ale jestem znowu, kurwa, jestem McQueen. <laughs> Czemu wjebał kosę swojemu koledze? O co tu chodzi? Tutaj podobno jest takie coś jak skrzynki i gdzieś tu jest darmowa skrzynka, tak? Nie ma takiego czegoś. O nie, jest. Otwieram. To wygląda podobno jak i to jest takie, wiecie, k***op, nie? Dostałem iPhone'a. Idziemy z tym na upgrader. Zestaw naprawczy. O, ja chcę amunicję. No! Nie, scam, nie grajcie, nie grajcie na tym k***. Jebać was psy, jebać psy. Dlaczego pan jeździ po offroadzie? A to on to ukradł, tak?
Nie.
Dlaczego pan ukradł policyjny radiowóz?
Nie ukradłem.
No i ma właśnie otrzymuje pan permanentnego bana. Niestety nie posiadam permisji, więc jak gdybym miał permisję, miałby pan perma.
Fajnie.
Ty, tu coś wybucha, to chyba cheatery są. Słyszycie to? O! Dzień dobry, pani cheater. A, o kurwica. Co tu się stało? Nie to jakie, bo to git, nie? Co tu się stało?
Gówno.
Gówno? No dobrze, to biorę pana.
Lutuj mnie.
Ciebie nawet się nie da podnieść, ty kurwa nieudaczniku.
To nawet nie ja, debil.
Aha, to git. Nie no, na razie jak na pierwsze dni Waves Roleplay nie ma jakoś dużo trolli. Chyba, albo ja nie widziałem. Dzień dobry, dlaczego pan kradnie auto? Dlaczego kradnie pan auto? W tym momencie proszę zwrócić to auto. Proszę to zwrócić w tym momencie. Zwraca to pan.
Proszę. A mogę motor?
Nie.
Ej, no nie strzelaj! Spokojnie.
Pierdalaj.
A mogę... s- Aha.
Dzięki za furę, frajerze. Motoru miałeś nie brać. No właśnie, mówiłem, mówiłem. I co, gówniarzu? He? Powiedziałem ci, żebyś nie brał, a wziąłeś.
Sorry, no.
Co sądzisz o tej wyspie?
Sądzę, że, że tak.
Że gówno? Że pół gówno?
Nie, tak, tak.
Połowiczne gówno, to tak jakbyś się chciał wysrać i wychodzi taki mały bobek.
Ale nie wychodzi.
Fajnie, dobra, elo. Dowiedziałem się, co ten gracz sądzi o wyspie i sądzi tak samo jak ja. Nie no, na razie szału po prostu nie ma. Fajny jest ten park, ale musiałbym się wdrożyć, żeby więcej tutaj opowiedzieć, więcej tutaj się dowiedzieć, o co chodzi na tym serwerze. Bo jak na razie to mogę sobie jeździć i po prostu ludzi wyzywać.
nie? Nie skacz z mostu.
Pomóż mi, proszę. Kur... Oła, oła, o, o, o,
Ścinam ci kurwa pępowinę, frajerze. Wiesz co to pępowina?
No, nie wiem, ona solo, rozwalę cię.
Bo ja nie.
Oła, z unikami.
O, ale jak, jak kurwa uniki.
Nie mogę. Oła.
Frajer, chleba kurwa. Widzisz, jesteś nikim, żegnaj. Mogę skina, jestem babą. Zostaje pan kobietą.
Jak to kobietą?
Będzie pan kobietą. Musi pan przejść transakcję płci. Tra transfuzję.
Ale ja, ja nie chcę, ja nie chcę być kobietą.
W dupie to mam, będziesz nolifem.
Ja nie chcę być kobietą, ale ja nie chcę być kobietą.
Ale będziesz, rozumiesz?
Nie chcę.
Takie są prawa fizyki, specjalnie ci zmieniłem na bycie kobietą.
Nie chcę.
Musisz teraz odciąć fiutka.
Ja nie chcę być kobietą.
Ja ci go ostrzelę.
Moje lewe jądro! Kurwa!
To jeszcze drugie, kurwa.
A!
I Paukerson. Dzięki.
Ej, no ty ciulu, oddawaj moje przedmioty.
O ty kurwa, chodź ty.
Ej, Kozako!
Co?
Kocham cię, jesteś największym idolem.
Dobra, Rudy, oddawaj przedmioty.
Ale zostaw stary Kozako.
Stary, go biją w przedszkolu i on mi teraz się będzie nade mną
On jest Rudy.
Nie wiem.
znęcał w grze komputerowej, frajer.
San R P, najlepszy serwer.
Właśnie, polecam. Do widzenia.
W jakiej grze komputerowej?
<laughs> Nie mów meta zwrotów, bo cię spermuję, rozumiesz? <laughs> Daję dupy za jeden złoty, co to jest?
Ja pierdolę, jesteś moim idolem. Dobra, a będę na...
Będziesz? Będzie na odcinku gracz. Pierdalaj. <laughs> Ej, ty kurwo. Co ty robisz, człowieku? Psychicznie chory.
Przepraszam, nic nie widzę, oczy mi się za oczy mi się za...
Czemu robisz R D M, skurwysynu?
Szmato, no na pewno. A pamiętaj, że record video.
Ja jestem Graham, ale jestem Graham.
Ja ma serfero.
Ja jestem surferą. Nie widzisz, że nie mam jajka, frajerze?
Nie no, stary.
Mogę ci z klamki skroić?
Łeb se skrój.
Wiesz... Ej, on jest agresywny.
No dobra, dobra!
Nie możesz.
Śmieć.
No i w tym momencie dostajesz Luther P tak zwany, rozumiesz to?
No i w tym momencie robię cl.
Dawaj.
Żegnam.
Zrób to, zrób to.
Nie możesz mi zabrać nic. Zrobiłeś mi rdm, rdm.
Zrób to, podaję się.
Podaj się, dokładnie, ce celuję do ciebie z czapki.
Kradnę ci łom.
Nie!
Robiłem graczowi Luther P, ale prawdopodobnie był to niewinny gracz. Tfu! Był to gracz, który był bardzo groźny dla tego serwera.